Siemka. Odnośnie ostatniego filmiku, który puściłem na temat S T S-u, chciałbym, żebyście wiedzieli, że to nie jest sprawa dotycząca tylko S T S-u, ale wszystkich bukmacherów. Akurat S T S jest tym najbardziej popularnym i faktycznie najczęściej w ten sposób właśnie oszukują, że wystawiają właśnie tego typu błędne kursy. Filmik, który puściłem ostatnio, że będzie afera z S T S-em, powiem Wam, że nawet się nie spodziewałem, że tyle osób do mnie będzie pisać w tej sprawie. Szykuje się bardzo gruba afera. Jestem cały czas w kontakcie z moją kancelarią, z którą współpracuję. Obejrzeli dokładnie cały materiał i naprawdę mamy, mamy sprawę tak naprawdę w garści, mamy ich w garści. Kwestia jest tylko tego, co możemy uzyskać. Jedno jest pewne, tutaj na dwa sposoby i tak wychodzimy do przodu. Ponieważ po pierwsze, możemy im dołożyć, dołożymy im w sądzie i dzięki temu osoby poszkodowane dostaną po prostu jakieś tam zadośćuczynienie swoich szkód. A numer dwa, miejmy nadzieję, oczyścimy troszeczkę bukmacherkę i więcej takich sytuacji po prostu nie będzie. Czytam wasze komentarze pod filmem właśnie afera z S T S, do którego zachęcam, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, ogląda teraz ten filmik, a nie oglądał tego filmiku. Naprawdę bardzo mocny temat. Zachęcam do obejrzenia. Jest, tutaj się pojawia link do, z możliwością kliknięcia. E, powiem Wam tak. E, piszecie, czy na przykład Lotto oszukuje pod tytułem, że padają jakieś tam numery. Generalnie to co do zasady to nie ma po co oszukiwać. Dlatego, że Lotto jest taką grą, totalizator sportowy, ogólnie jako firma, w której tak naprawdę wartość oczekiwana jest napisana już na wstępie. Wartość oczekiwana, zachęcam do obejrzenia odcinka, jeżeli ktoś nie wie, czym jest wartość oczekiwana. Sądzę, że ci, którzy mnie oglądają, to wiedzą, czym jest wartość oczekiwana, więc nie muszę tłumaczyć. E, wartość oczekiwana jest wskazana normalnie w jednym z pierwszych podpunktów regulaminu e, w firmie Lotto, czy tam Totalizator Sportowy, e, gdzie jest napisane wyraźnie, że spośród wszystkich wpłaconych pieniędzy, składek e, na rzecz właśnie e, spółki, czterdzieści dziewięć procent stanowi dochód firmy, czyli tak jakby wy składacie się, wysyłacie kupony tam po cztery złote w dużego lotka, ktoś wyśle za osiem, ktoś za ileś tam, to nie ma najmniejszego znaczenia. Co byście nie wysłali, to oni tą pulę zbierają. Gra około siedmiu milionów Polaków, tak mówią, to takie są statystyki. Prawdopodobnie te siedem milionów to jest liczone w ten sposób, że nie wiem, ktoś zagra za czterdzieści złotych, to tak jakby liczone jest za dziesięć osób, tak jakby, prawda? No natomiast siedem milionów kuponów po cztery złote to jest dwadzieścia osiem baniek średnio. W każdy wtorek, czwartek, sobotę, cztery tygodnie w miesiącu. Sami możecie sobie policzyć, jakie to są gigantyczne pieniądze, jakie totalizator sportowy zbiera od ludzi, którzy wierzą w to, że po prostu trafią. No i zgarniają czterdzieści dziewięć procent z tej puli biorą dla siebie, a pięćdziesiąt jeden procent dzielcie się swoimi pieniędzmi, frajerzy. Dosłownie tak to wygląda i tak to działa. Jeszcze raz Was bardzo mocno zachęcam, żebyście sobie zajrzeli. O, a nawet umieszczę Wam teraz w trakcie filmu, umieszczę Wam podpunkt regulaminu w totalizatorze sportowym, gdzie jest dokładnie wyraźnie napisane i nie trzeba liczyć wartości oczekiwanej, dlatego że tutaj gra totalizatorowa, czym jest w ogóle gra totalizatorowa? Tak troszeczkę przejdę. Gra totalizatorowa to jest, polega na tym, poker jest troszeczkę taką grą totalizatorową. Gra totalizatorowa polega na tym, że wartości wygranej nie, wygranych nie są określone przez kurs z góry, czyli na przykład w bukmacherce mamy do czynienia z kursem, czyli z góry idziesz o zakład, stawiasz na jakąś drużynę i jeżeli ta drużyna faktycznie, ten zakład wejdzie, ta drużyna wygra, to dostajesz z góry określony kurs, taki jak się umówiłeś z bukmacherem. I taką masz wypłatę. Gra totalizatorowa polega na czymś innym, to znaczy e, jest iluś uczestników gry, którzy wpłacają jakieś tam składki, a wygrana, tych, którzy wygrają oczywiście, wygrana zależy od tego, ile osób wygrało i ile, ile składek zostało łącznie wpłaconych. Czyli tak jakby tutaj jest to forma trochę, też, troszeczkę takiej loterii. I ten, i totalizator sportowy bierze całą pulę pieniędzy, co ludzie po prostu powpłacali na kupony, bierze do siebie, zabiera z tego czterdzieści dziewięć procent, chowa do kieszeni i to już jest nie wasze. Czyli jak wysyłacie kupon za cztery złote w dużego lotka, to już w tym momencie złoty dziewięćdziesiąt osiem jest nie wasze, to jest ten, a dwa złote dwa grosze, tyle jest warty ten świstek papieru, za który kupiliście. No świetny biznes generalnie, świetny biznes. Oczywiście w gruncie czasowym, bo wiadomo, pozostaje coś takiego jak marzenia, wiara, to co, czym się ludzi, że tak powiem, szprycuje, Kowalski trafił, kumulacja, no bo jak nikt nie trafi, to trzeba przełożyć tą pulę, z tego wtedy też część zabierają i tak dalej.
I tak się to wszystko później kręci, musi się jakoś tam kręcić, więc nie sądzę, odpowiadając na komentarz, nie sądzę, żeby to była gra oszukana, bo po co jeszcze oszukiwać, jak już ma się czterdzieści dziewięć procent z siedmiu milionów graczy razy cztery złote, czyli z dwudziestu ośmiu milionów, e, to ma się ile? czternaście milionów minus ten, e, e, dwieście osiemdziesiąt tysięcy, tak? Czyli e, trzynaście milionów siedemset dwadzieścia tysięcy, tak? Już mają w kieszeni, to po co mają jeszcze oszukiwać? Lepiej dać im, zaraz wypłacą, to zagrają w czwartek, zagrają w sobotę i, i tak, i tak wartość oczekiwana dąży do zera. Generalnie, jeżeli mamy do czynienia z grą, która jest, nie jest opłacalna, to tak na dobrą sprawę, dla waszego zdrowia, to najlepiej jest grać tam, gdzie nie macie najmniejszych szans. To jest tak dla waszego zdrowia. Yy, to zabrzmi troszeczkę abstrakcyjnie, ale jeżeli <clears throat> jeżeli gracie w grę, która ma e, wartość oczekiwaną zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem, czyli dwa procent tracicie, albo zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem i pół dla przykładu ruletki, tak? Tracicie dwa i pół procent na jednej grze. To będziecie grać i grać, wygrywać, przegrywać, wygrywać, przegrywać, ale generalnie tendencja będzie taka, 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 aż w końcu zejdziecie do zera. Czyli stare powiedzenie, wartość oczekiwana hazardzisty zawsze wynosi zero. Bo hazardzista będzie grał, aż przegra wszystko, on gra dla emocji, po to, żeby przeżywać tą grę. Więc najzdrowsze, co mogę poradzić hazardziście, to albo żeby idąc, u-, idąc z przeznaczeniem pieniędzy na grę hazardową, żeby w ogóle te pieniądze najlepiej albo po prostu zostawił na jakieś na dobre cele, albo po prostu wrzucił gdzieś do studni, albo zrobił z nimi co chce, e, innego niż granie. Ale jeżeli już koniecznie chce grać, to najzdrowiej dla niego będzie, jeżeli po prostu zagra w grę najmniej opłacalną. Czyli po prostu wyrzuci te pieniądze do kosza. Bo im szybciej je przegra, tym lepiej dla niego, tym szybciej się otrząśnie. Wiadomo, że nie o to chodzi. No bo jednak ten gracz będzie grał po to, żeby przeżywać te emocje. On chce jak najdłużej falować. Góra, dół, góra, dół. Efekt będzie dokładnie ten sam. Czy on zagra na grze o wartości oczekiwanej zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem, czy zagra na grze o wartości oczekiwanej zero przecinek pięćdziesiąt jeden jak lotto, czy puści se tasiemca, to tasiemiec już ma wartość oczekiwaną bliską zeru, tak? No bo na każde zdarzenie ma wartość oczekiwaną poniżej jeden, no to jak puści sobie tasiemca hazardowego, to ma blisko zero.
To lepiej dla niego będzie, jeżeli szybko przegra. Im szybciej przegra, tym lepiej się wyśpi, tym mniej będzie przeżywał, tym mniej będzie chciał się odegrać, tym szybciej da sobie spokój z hazardem. Jedną z pierwszych lekcji, którą chcę wam tutaj przekazać, to jeżeli chcecie się nauczyć zarabiać na bukmacherce, to o czym wielokrotnie mówiłem, wiadomo, że trzeba emocje odrzucić, tak? Ale to, żeby się nauczyć, żeby odrzucić te emocje, żeby nauczyć się zarabiać na bukmacherce, to najpierw trzeba się nauczyć nie tracić. Nie tracić. To jest takie niby trywialne, ale jednak podstawą wszystkiego to jest po prostu odpuścić sobie jakiekolwiek granie czegokolwiek, co nie ma opłacalności. Czyli po prostu przestać przegrywać. To jest numer jeden. I już samo to, już jesteście tak naprawdę na plusie, jeżeli przestaniecie grać czy cokolwiek, na czym tracicie. I to jest bardzo proste. Odrzucić emocje, przeliczyć wedle tego, co was uczę, przeliczyć po prostu wartość oczekiwaną danej gry. Nie opłaca się, nie gram. Nie opłaca się, nie gram. Nie opłaca się, nie gram. I są okazje, opłaca się i gram. Ale do tego grania to jeszcze się, to jest punkt dalej, to, to tego uczę na szkoleniu, co grać, jak to przeliczać, jak znajdywać błędy u bukmacherów, ale podstawa to jest nauczyć się nie grać, bo jeżeli mam do czynienia z hazardzistą i ja go uczę, jak zarabiać na bukmacherce i on zaczyna zarabiać, mówi, ty zajebiście, tu zarobiłem, tam zarobiłem, ale później z boku idzie i tak gra dla emocji, bo musi mieć przeżywanie emocji, bo chce sobie postawić swoją ulubioną drużynę i przeżywać mecz i zaczyna stawiać i tak dalej, i tak dalej. To jaki to jest sens? On i tak prędzej czy później przegra wszystko, bo będzie grał dla samych, dla samego przeżywania emocji. Więc podstawa, jeżeli chcesz zacząć zarabiać na bukmacherce, to najpierw w ogóle wycisz się, nie musisz zacząć zarabiać, możesz na początek tylko się odciąć i przestać w ogóle tracić pieniądze na bukmacherce czy innych grach, które ogólnie z natury całe dziewięćdziesiąt dziewięć procent zdarzeń to jest tak ustawione matematycznie, że po prostu się na tym traci. Więc odpowiadając na pytanie z komentarza, czy, czy, czy lotto jest ustawione, tego nie wiem, nie sądzę, nie mają takiego interesu. Po co ustawiać coś, co już im daje pięćdziesiąt procent yy, praktycznie co, co losowanie biorą po pięćdziesiąt procent, to po co jeszcze mają brać sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent? Przecież to już jest i tak yy, drastycznie dużo. Yy, nie sądzę, żeby to było ustawione. To jest taki, taka moja odpowiedź. Oczywiście dowodów na to nie mam. E, natomiast mam bardzo dużo dowodów e, i to jeszcze sprzed lat, e, głównie z firmy Totolotek, gdzie Całe lata dwa tysiące ósmy, dziewiąty, dziesiąty, e, właściwie to już od dwa tysiące czwartego, ale wtedy jeszcze dopiero od taty się uczyłem, że takie rzeczy można znaleźć na totolotku, takie błędy, ale do, tak naprawdę zacząłem to robić e, e, bardzo mocno biznesowo na dużą skalę od dwa tysiące ósmego roku. E, to firma Totolotek to miała po prostu, no codziennie się znajdowało te błędy, to było, to było Eldorado. Dzisiaj już Totolotka praktycznie nie ma z nami. Gdzieś tam powykupowany przez inne firmy, jakieś tam Merkury chyba kupił e, Totolotek, no i tam nie jest to, e, nie jest to już tak opłacalne. E, no i poza tym, no nie ma punktów stacjonarnych. Punkty stacjonarne bardzo dużo dają. I przede wszystkim to, że jesteś anonimowy, tak? Więc ja, Grzegorz Borkowski, yy, zakładając konto, przykładowo w Forbecie założyłem sobie konto i i zbanowali mi konto <laughs> no już na wejście, to znaczy dosłownie po zrobieniu wpłaty, przy próbie pierwszego zakładu dostałem informację, że zostałem wykluczony. <laughs> No dosłownie taką informację dostałem. Ale to tak tam mały buchmacher, więc tam nie będziemy tam na temat Forbeta się wypowiadać, bo to tam nie jest żaden liczący się gracz na rynku. Bez obrazy, chociaż znam tam troszeczkę osób z tej branży, ale, ale po prostu no, no tam nie, niezbyt są liczący się na rynku. E, wracając do tematu, w ogóle e, e, tematu S T S, e, jestem po rozmowach z prawnikiem, z mecenasem, który po prostu e, poprowadzi tą sprawę dla nas. E, to będzie bardzo gruba sprawa i ja sam osobiście nie prowadziłem nigdy zbiorowego pozwu, więc nie znam się na tym, ale to może być bardzo głośna i gruba sprawa. Zachęcam, żeby było nas jak najwięcej, żebyśmy skopali ten S T S i żebyśmy wygrali podwójnie, czyli po pierwsze e, dla Was zadośćuczynienie, finansowe oczywiście, e, a druga sprawa to to, żeby po prostu dla Was wszystkich, żeby firmy nie robiły tego typu wałków, tak? Może się nauczą, jak przegrają jedną sprawę, taką grubą sprawę przegrają. Ja już mam jedną sprawę z S T S-em wygraną, eee, konkretnie nie ja, tylko mój serdeczny kolega, który po prostu, z którym razem, że tak powiem, e, układaliśmy kupony i, i też e, no, sprawa wygrana po dwóch latach, ale w pierwszej i w drugiej instancji dostali po tyłku. O tej sprawie opowiem więcej, kiedy zaproszę tego kolegę do studia. Mam nadzieję, że się zgodzi.
On tak nie za bardzo lubi występować w mediach, ale może się zgodzi opowiedzieć o tej sytuacji. Wtedy byłoby mi łatwiej, bo oficjalnie on jest autorem tych kuponów, więc no ja tutaj, jakby to powiedzieć, nie za bardzo mogę występować jako osoba, która, która tutaj, nie wiem, oficjalnie wygrała tą sprawę. Natomiast szykuje się bardzo gruba sprawa, nie tylko dotycząca S T S-u. Od S T S-u zaczynamy. Dlatego jeszcze raz Was namawiam, piszcie, jak najwięcej nas będzie, tym będzie głośniej, tym będzie przyjemniej. Zrobimy coś kurwa fajnego dla świata bukmacherskiego. Oczyścimy e, po prostu te brudne zagrywki bukmacherów i wszyscy będziemy mieli jakąś tam satysfakcję. Ja mam nadzieję większą oglądalność, wy e, hajs z tego, tak? E, no i wszyscy gracze przede wszystkim uczciwszą ofertę niż dotychczas, tak? Więc, więc to jest, e, to jest taki jest plan. Tu wszyscy jesteśmy e, na wygranej pozycji, e, więc, więc po prostu nic, tylko trzeba to dokończyć. Ja będę informował Was o, o sukcesach, jak to wszystko wygląda w dalszym ciągu w kolejnych odcinkach. E, w ogóle dziękuję za, za takie poproszenie, komentarze. Dzięki Kasiu za, za bardzo miłe życzenia, że pamiętałaś o, o moim dniu matematyka. Wiadomo, trzeciego, czternastego marca, przepraszam, no trzy czternaście, jak moja ukochana liczba pi. No, na najbliższym odcinku challenge'u e, powiem Wam liczbę pi do tysiąca miejsc po przecinku, bo ostatnio gdzieś ktoś się na mediach jakiś tam chwalił, wymienił chyba dwadzieścia siedem cyferek. E, to co mi tam e, nagram z tysiącem. O, tak. Kiedyś umiałem dwanaście i pół tysiąca, ale to było czas liceum. No dzisiaj mam, minęło od tamtego czasu czterdzieści, znaczy teraz mam czterdzieści lat, już przeszło. No to, to, yy, to puszczę Wam challenge'a z tysiakiem. Tysiaka po prostu Wam puszczę, a to w najbliższych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie, jesteśmy tutaj wszyscy po tej samej stronie, przeciwko bukmacherom. Zróbmy coś fajnego z jajem, tak żeby było głośno w całym świecie bukmacherskim. Trzymajcie się, hej.